A normal day in the camp with Adrian from Poland.
Hi.
Say something in Polish.
Witam. Mam na imię Adrian. Pozdrawiam.
<laughs> Okay. And I should say something in Spanish. Ando aquí con el Adrian. <laughs> Pero es un poquito tímido. She's kind of shy. I don't know why. We are not able to have phones here. Okay, it's going to be our secret.
Yeah, it's a secret.
Because I forgot. <laughs> Bye, Adrian.
Bye. Cześć! Zapraszam Was na krótką serię filmu z mojej podróży do Stanów Zjednoczonych z dwa tysiące dziewiętnastego roku. To był dla mnie wyjątkowy czas, bo właśnie wtedy spełniłem jedno z moich największych życiowych marzeń. Poleciałem do U S A. Wziąłem udział w programie Camp America Work and Travel U S A, który dał mi nie tylko możliwość pracy na kampie, ale też otworzył drzwi do niesamowitej przygody. Zobaczyłem mój ukochany Nowy Jork, a z czasem całkowicie dałem się pochłonąć amerykańskiemu klimatowi. W tej serii pojawią się trzy filmy. W pierwszym opowiem krótko o moim pobycie na kampie, a w dwóch kolejnych pokażę trzytygodniową podróż po Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. Każdy film poświęcony będzie jednemu z tych krajów. Zapraszam do oglądania. Po przylocie do Newark wyruszyliśmy prosto do hotelu w New Jersey. Już na lotnisku czekała na nas osoba z programu, która miała nad nami opiekę i wprowadziła nas w to, co będzie dalej. W hotelu dostaliśmy pierwsze instrukcje na kolejny dzień i pierwsze zderzenie z amerykańską kuchnią. Kolacja, suchy tost z szynką, śniadanie, jajka smażone z proszku. Brzmi średnio, ale wtedy byliśmy mega szczęśliwi. Teraz widzicie zdjęcia z mojego pierwszego dnia na obozie. Integracja ruszyła pełną parą od samego początku. Każdy musiał zaprezentować swój taniec narodowy. Nam, Polakom, do głowy przyszedł tylko jeden taniec. Polonez. Jak się jednak okazało, nasz taniec był strzałem w dziesiątkę. Wszystkim bardzo się podobało. Na zdjęciach widać też mój pokój, w którym mieszkałem przez kolejne trzy miesiące. Dzieliłem go z Meksykanami. Bałagan? Ogromny, przynajmniej do czasu pierwszej kontroli.
Well, I'm going to
Zanim trafiłem do dużego domu, przez pierwsze dwa tygodnie mieszkaliśmy w drewnianych kabinach, wymieszani narodowościowo jak tylko się dało. Ja między innymi dzieliłem kabinę z Niemcem, co oczywiście wywoływało żarty na temat relacji powojennych ze strony kolegów z różnych części świata. W tym czasie mieliśmy bardzo ograniczony dostęp do internetu. Wszystko po to, żeby przygotować nas do pracy z dziećmi. Tak, praca, bo właśnie po to tam pojechałem. Mnie przydzielono do kuchni. Konkretnie obsługiwałem bar sałatkowy i witałem wszystkich przychodzących na posiłki. Pracowaliśmy od siódmej rano do mniej więcej siódmej wieczorem, z dwugodzinną przerwą w południe. Na koniec każdej zmiany sprzątaliśmy całą kuchnię i jadalnię. Dopiero wtedy byliśmy wolni. Nasz camp znajdował się w Pensylwanii, około sto kilometrów od Nowego Jorku. Dokładnie w regionie Pocono Mountains. To piękne góry, gęste lasy i mnóstwo jezior dookoła. A kiedy przyszło lato, zrobiło się niesamowicie gorąco i wilgotno. A oto i mój bar sałatkowy. To tu spędzałem większość czasu. Na ilość i jakość jedzenia nie mogliśmy narzekać. Tak samo jak i na nudę. Jak widać, pomimo ciężkiej i wymagającej pracy, zabawy było nieumiar.
Okay.
A ver, hazlo más. What are you doing? Hmm? What are you taking?
I take a photo of you
Why?
for memory.
Memory.
Yeah.
I'm recording you.
I know.
<laughs> That's Miguel. Hey, Miguel. Miguel is in his business. Day to you.
Make a wish. Pide un deseo. Make a wish.
Przytrafiła mi się urodzinowa impreza niespodzianka. Moi znajomi przygotowali dla mnie torta i zaśpiewali po angielsku, hiszpańsku piosenkę urodzinową. A od szefa kampu dostałem dedykowaną koszulkę urodzinową. Nie wiem, jak to się poukładało, ale w moim zespole byłem jedynym Europejczykiem. Cała reszta ekipy była z Meksyku, plus trzech amerykańskich zawodowych kucharzy. Jechałem tam z myślą o nauce angielskiego, a w praktyce uczyłem się hiszpańskiego. Jednak mimo wszystko lepiej trafić nie mogłem. Był to najlepszy czas w moim życiu i kładąc się spać nie mogłem doczekać się kolejnego dnia. Już nigdy więcej tak nie miałem.
How do you how do you see yourself in the mirror? Feo.
A jak wyglądał czas wolny? Powiem szczerze, nawet nie spodziewałem się, że mam nagrane aż tyle różnych ujęć. To tylko mnie cieszy, bo dzięki temu mam o czym opowiadać. Mam nadzieję, że udało mi się poukładać to wszystko w jedną spójną całość. Czas wolny spędzaliśmy głównie na kampie, ale w weekendy mogliśmy go opuszczać. Kilka razy mieliśmy też zorganizowany wyjazd autobusem szkolnym do okolicznego miasta. I dla wielu z nas było to spełnienie małego marzenia. Wtedy odwiedziliśmy sklepy takie jak Target czy Dollar Tree. Kupowaliśmy różne amerykańskie smakołyki, a ja oczywiście nie mogłem się oprzeć, żeby porównać smak amerykańskiej coli do tej, którą znamy z Polski. I jak coś, niczym się nie różniła.
We are in Big Poconos State Park. Hey, Adrian.
Hejo.
We are so excited. It's our first time in the nature outside the camp.
Ooh.
So, yeah.
Yes. Jak już wspomniałem wcześniej, nasz camp znajdował się w rejonie Pocono Mountains, więc nie mogliśmy sobie odmówić, żeby zobaczyć okoliczną naturę. I szczerze mówiąc, wcale się nie dziwię, że Amerykanie przyjeżdżają tam na wakacje. To miejsce jest naprawdę urokliwe. Każdy wieczór po pracy kończył się w Heroes, naszej świetlicy, gdzie mieliśmy pełną swobodę i mogliśmy zapomnieć o obowiązkach aż do późnej nocy.
No hice nada, güey.
¿Haz el último baile?
El último baile, güey.
<laughs> Ah, ya, el último baile.
No, no quiero, voy a llorar. Tomorrow. Tomorrow.
Today.
Tomorrow.
The last dance.
Güey.
<laughs>
Dile, dile que lo haga. Córrelo, güey.
Ay, hazlo.
Dile que, dile que lo haga ahí.
Adrian, can you do the last dance with Everardo?
You. What?
<laughs> This, the last dance.
The last dance.
Show him how.
Show, show.
The last dance.
Ah.
Nah, es el, es el anfitrión.
Corre, güey, hazlo.
Everardo, you have to dance on the stick.
Yes, you, you just have to follow me. Yeah, you, you.
A ver.
Un tronco. Un tronco.
Ve cómo lo hice Alexa, güey.
Un árbol.
Pendejo.
No, repeat, repeat. Ve cómo lo hace Alexa, güey. Ve cómo. Repeat, repeat, repeat. ¿Por qué, güey?
Enséñale, enséñale bien.
Sí, bien. Es, no, you. No.
Tiene, tiene que.
Jak zauważyliście, głupoty też nie brakowało. Zawsze najważniejsza jest atmosfera i ludzie wokół nas. Hola. Viva Mexico, cabrones.
Me ha salvado, estamos agradecidos.
Polaco.
Italiano. Italiano.
Armando. Say hi. Żeby oko było widać.
Where we are today? Two, one. Bye. Oye, Adrián. Skurwysyn.
¿Qué pasó?
Skurwysyn.
¿Me?
Shake your booty. Shake your booty. Shake your booty.
My God, boy. You look like a vampire.
Vampire.
Ah, vampire.
Pamiętacie, kiedy mówiłem o bałaganie w moim pokoju? To jest właśnie moment, kiedy kazano nam sprzątać. Nawet takie chwile nie obeszły się bez humoru. Po trzech miesiącach na zakończenie obozowej przygody zorganizowano dla nas wyjazd na mecz baseballu. Po raz kolejny przyjechały po nas szkolne autobusy i zabrały nas prosto na stadion. Say something.
Where we are, my friend? Where we are today?
We are going to baseball match. Only
Who knows? Who is playing?
<laughs> who is playing?
Who knows? <laughs> One, two, three.
Okay, let's go.
From Northeast Boys, this is Alexander.
See, one, two, three, four, five. The top of the inning would be. Oh, you are. What a jackass. They had him in a rundown, and the I guess the pitcher missed a ball.
To był czas, kiedy uświadomiłem sobie, że w tym sporcie nie chodzi o emocje, ale o ten klimat, taki piknikowy, spokojny, sielankowy klimat.
Today it's our last day in camp. How do you feel?
Funny. No joke.
We feel happy but sad too.
I'm, I'm, I'm very sad.
Yeah. <laughs> Look this beautiful place. We are in the street now. You can see. Yeah, I didn't know that it was possible. We didn't know. <laughs>
I think here is not electricity. <laughs> Jak każda historia, ta również ma swój koniec. I tak oto dochodzimy do zakończenia tej kampowej przygody. Jak mawiał nasz szef, Camp Magic.
Come on, Silly. What are you doing?
Mogę to tylko potwierdzić. Udział w takim wyjeździe zmienia człowieka na zawsze. Potem już nic nie jest takie samo, bo tak naprawdę nigdy w pełni się stamtąd nie wraca.
<laughs> Hey.
Chciałbym jeszcze pochwalić się prezentem, który dostałem od wszystkich uczestników. Do dziś wywołuje on uśmiech na mojej twarzy. Koniec tego filmu nie oznacza jednak końca przygody, bo już w następnym odcinku ruszamy do Nowego Jorku, gdzie zaczyna się moja wielka wyprawa przez Stany Zjednoczone. Serdecznie Was zapraszam.